Cała Twoja, o Maryjo, totus tuus, Maryjo, cały Twój, Maryjo, cała Twoja.
Siódmy dzień pielgrzymki to także czas apelów w grupach. Dzisiaj gromadzimy się właśnie, żeby razem w grupie pomodlić się, żeby pośpiewać, żeby sobie wzajemnie podziękować. Za chwilę taki apel właśnie rozpocznie się w grupie brązowej. Tu już widać właśnie osoby, które się zbierają, które będą za chwilę uczestniczyły w naszej wspólnej modlitwie apelowej.
Nie, nie, nie wisi. Dobra, dzięki. Nie przeszkadza.
Królowo Polski, Maryjo Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam. Jestem przy Tobie, pamiętam. Czuwam. Maryjo Królowo Polski, Maryjo Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam. Jestem przy Tobie, pamiętam. Czuwam.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje.
Razem z Jezusem kroczmy naprzód marsz. Miłość i krzyż to jest nasza broń. Bez lęku, bez strachu, w pełnym zaufaniu, bo Bóg sam wystarczy.
Też masz tu latarkę. Masz tu taką latarkę. Która jest...
Bądź mężny i mocny, nie lękaj się niczego, bo Bóg twój idzie z tobą, nie opuści cię. Bądź mężny i mocny, nie lękaj się niczego, bo Bóg twój idzie z tobą, nie opuści cię, nie opuści cię. Razem z Jezusem kroczmy naprzód marsz. Miłość i krzyż to jest nasza broń. Bez lęku, bez strachu, w pełnym zaufaniu, bo Bóg sam wystarczy. Razem z Jezusem kroczmy naprzód marsz. Miłość i krzyż to jest nasza broń. Bez lęku, bez strachu, w pełnym zaufaniu, bo Bóg sam wystarczy.
Rozraduj
Cała Twoja, o Maryjo, totus tuus, Maryjo, cały Twój, Maryjo, cała Twoja, o Maryjo. Nawet gdy odeszłam tak daleko, że zraniłam Twego syna, Ty szłaś za mną i broniłaś, otulałaś, okrywałaś swoim płaszczem.
Dawaj, kurwa, menuet czeka, dawaj. Nie, dobra, nie uczysz się szybko.
Tak pielgrzymi odpoczywają podczas postoju.
Tutaj, bracie?
Na Częstochowej. Pozdrawiamy całą parafię. Chcę powiedzieć, że już coraz bliżej, chociaż resztkami siły, ale tu już jest właśnie coraz... Wszystkie znaki mówią o tym, że już blisko do Częstochowy. Przed nami znak Częstochowa 13 km, więc już naprawdę bardzo, bardzo blisko do upragnionego celu, do Matki Bożej, żeby zawierzyć siebie, wasze intencje, całą naszą parafię i nasze rodziny. Magda z naszej parafijki.
Pozdrawiam wszystkich. Chciałam powiedzieć, że szło mi się dobrze, tylko w połowie miałam trochę taki kryzys, a teraz już jest ekstra. Popsuły mi się sandały, ale teraz już idę w nowych butach. Jest super. I pozdrawiam wszystkich, całą parafię i mamę i całą moją rodzinę.
Tak?
Dzięki.
Pozdrawiamy wspaniałego dnia.
Cała Twoja, o Maryjo, totus tuus, Maryjo, cały Twój, Maryjo, cała Twoja. O Maryjo, nawet gdy odeszłam tak daleko, że zraniłam Twego Syna, Ty szłaś za mną i broniłaś, otulałaś, okrywałaś swoim płaszczem. Totus tuus, Maryjo, cały Twój, Maryjo, cała Twoja. O Maryjo, totus tuus, Maryjo, cały Twój, Maryjo, cała Twoja. O Maryjo, totus tuus, Maryjo, cały Twój, Maryjo.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Jak chcecie. Jak chcecie. Dobrze, jak to jest wola. Szła. Nie śpiewamy, tylko pokazujemy. Szła. Dzieweczka. Trzy, tylko nie śpiewamy. Ale to może pokazywać dzieweczka. Ja nie wiem, jakiej to jest orientacji. To jest dzieweczka. To jest dzieweczka. Nie patrzę na mnie. Znaczy, to jest dzieweczka w końcu, nie? Dobra. 3, 4. Tylko nie śpiewamy, zastępujemy słowa 3, 4.
Mruczeniem.
Do
Laseczka do zielonego, aha, do zielonego, aha,
Mamy szła, mamy dzieweczka. Do. Do. Lasu. I laseczka. Laseczek. Już nie wiem, laseczek to jest jako drzewo, to nie jest Patryk jako lasek. Nie? No to 3, 4. Do. No do, no.
Teraz będziemy machać do kamery, bo nagrywam film.
Machamy do kamery, nagrywamy. Pozdrawiamy pielgrzymów, modlimy się za was, módlcie się za nas.
Teraz machamy, bo nagrywam film. Nagrywam film i teraz machamy. Pani Iwona jak zwykle się chowa w swoim kapeluszu. O, pokazała się.
Klaudii.
Ile jeszcze? Ile zostało jeszcze? Ile jeszcze?
8.
Tu jedzie nasz kolejny samochód i tu, i tu, i tu, proszę bardzo. Pozdrawiamy, narka.
Moi drodzy, też ostatniego dnia, przedostatniego dnia. Teraz też spotykamy się na trasie przed postojem właśnie z pielgrzymami rowerowymi z Golubia Dobrzynia, którzy tam stoją w żółtych kamizelkach. Między innymi ksiądz Wiesław. Stoją, jedzą. Zaraz tu lepiej będzie widać. Ale już w żółtych kamizelkach ich widać. Ładnie krzyczą. Tutaj nagrywam filmik, także pan kościelny. <laughs> Także bardzo ładnie.
Służba zdrowia rodziny księdza.